Witajcie, moi drodzy, w następnych szybkich wiadomościach ze świata krypto, finansów, ekonomii w dniu 14 lipca 2022 roku. Co tu tam się dzieje na rynku? Bitcoin wczoraj lekko spadł, potem urósł, więc tak naprawdę siedzimy prawie w miejscu, 2% w ciągu ostatnich 24 godzin, 2,5%, Ether około 4%. 883 miliardy na rynku, bardzo małe opłaty na Ethereum, gaz to jest tylko 15 gwei, wolumen 70 miliardów. I przejdźmy sobie od razu do wiadomości z krypto, żeby nie przedłużać. A wiadomości zaczynamy od Centralnego Banku Europejskiego, który mówi, że cyfrowe euro musi być powszechnie używane, by odniosło pełen sukces. Co to znaczy? Ja to odbieram tak, że wepchniemy wam na siłę programowalny pieniądz wszystkim krajom, najlepiej Unii Europejskiej, żebyście tutaj używali nas i byli pod pełną kontrolą. Oczywiście tak, w słowa to będzie ujęte całkowicie inne, piękne, niszczymy inflację, różne inne kwiatki i inne rzeczy będą wam przedstawiane, żebyście tylko połknęli haczyk, tak? Tak jak się robaka wiesza na wędkę, tak tutaj będziecie mieli pięknie to przedstawione. <clears throat> Podaję informację także tutaj ten artykuł, że przewiduje fazy badania projektu na jesień 2023 roku. No, czyli następna hossa może być jedną z hoss, które zejdą się do promowania CBDC, czyli dla osób, które nie wiedzą, to znaczy Central Bank Digital Currency, czyli cyfrowy pieniądz programowalny banków centralnych, które nie ma nic wspólnego z kryptowalutami, tak naprawdę. Więc w ogóle tego newsa tu nie powinno być, ale rozmawiamy o ekonomii. Dobrze, lecimy dalej. Rośnie popyt na bitcoina, górnicy jednak masowo kapitulują. No to już wczoraj rozmawialiśmy na ten temat, że sprzedali około 8 tysięcy, że w tamtej bessie sprzedali około 60 tysięcy, że około 4 miesięcy tutaj to trwa, że tutaj także jest wspomniane, że odchodzą turyści, a przechodzą te bitcoiny do posiadaczy tak zwanych krewetek i wielorybów, tak? Czyli osoby, które tutaj przyszły na krótki moment, tak zwani turyści, którzy chcieli szybko być milionerami, poddają się długoterminowi, inwestorzy przejmują te bitcoiny i będą trzymać.
Mamy tutaj także fajny wykresik, gdzie możemy zobaczyć, jak ci górnicy kapitulowali. Zobaczymy, jak to długo potrwa. Myślę, że kapitulują tylko ci, co muszą, a ci, co mają zapewnione dochody, najprawdopodobniej trzymają. No i rynek się po prostu oczyszcza. Przechodzimy dalej. Celsius składa wniosek o upadłość. To, co wczoraj rozważaliśmy. Myślę, że no właśnie, że po tak zablokowaniu opłat to był bardzo małe szanse na to, żeby Celsius z powrotem przywrócił swoje działanie. Celsius już oficjalnie zgłasza wniosek o upadłość. Ma pod ręką 167 milionów dolarów w gotówce. Jak tutaj mówi ten artykuł, będzie go firma ta, co z 1906 roku chyba istnieje, pomagała mu w doprowadzeniu tego do końca. Ale główny inwestor platformy pożyczkowej Bank to the Future, współzałożycielem której jest Simon Dixon, mówi, że tutaj trzeba rozwiązań, które dokonali w 2016 roku w przypadku likwidacji giełdy Bitfinex i w tym <clears throat> tutaj może im pomogą, tak? Więc zobaczymy, co z tego wyniknie. Tutaj Bitfinex istnieje do tej pory, ale już nie z taką siłą, jak istniał. Dobra, przechodzimy dalej. Tony Hawk będzie miał swoje skatepark w Sandboxie. No, tutaj wchodzimy na metaversy grubo. To pokazuje tylko, że faktycznie projekty metaversowe w następnej hossie mogą dużo zyskać, w szczególności jeżeli takie tutaj rzeczy się robi po cichutku. Tony Hawk 13 lipca, jeden z najbardziej rozpoznawalnych skateboardzistów na świecie, ogłosił współpracę na blockchainie z Sandboxem celem stworzenia największego wirtualnego skateparku, jakikolwiek kiedykolwiek powstał. The Land Hawka będzie posiadał 36 działek, co na pewno wystarczy, żeby był największy. Jego seria Tony Hawk Pro Skater zarobiła 1,4 miliarda dolarów i tutaj ten projekt ma przerosnąć. Jeszcze będą NFT stworzone specjalnie po to z postacią kultowych deskorolek, sprzętu, ubrań. Oczywiście tam będą też sprzedawane takie rzeczy. Nie są napisane, czy to będą tylko sprzęty wirtualne, czy też będzie można zakupować w wirtualny sposób sprzęty fizyczne, prawdziwe, normalne do naszego świata. Bank Rozrachunków Międzynarodowych chce regulacji stablecoinów. To już ostatnio czytaliśmy. Zbliżają się regulacje. Tutaj wszyscy teraz ogłaszają podobne newsy. No, stablecoiny będą w pierwszej kolejności regulowane, bo nie wiem, jakby Bitcoina mieli tutaj zregulować. Przejdziemy dalej.
Mastercard wzmocni adopcję kryptowalut w Indonezji. No w Indonezji podobno, jak czytamy z artykułu, 92 miliony osób nie posiada rachunku bankowego. Będą współpracować z firmą indonezyjską kryptograficzną w celu zwiększenia integracji finansowej tych osób. No tak, kryptowaluty, moi drodzy, to jest szansa dla wielu państw. My tego nie znamy, ale osoby w innych państwach, gdzie nie mają dostępu do banków, typu w Afryce właśnie, w różnych innych zakątkach świata, tych osób jest nawet bardzo sporo, jak sobie pomyślimy. My tego nie znamy, tak? My nie wiemy, co to znaczy nie mieć konta, nie zapłacić. Większość ludzi w Polsce ma po kilka kont, płaci kartami, mamy bliki i mnóstwo innych szybkich płatności, więc tak jak sobie spojrzy taki Kowalski z Polski, to po co mu te kryptowaluty? Tylko do przenoszenia wartości i szybkiej transakcji bezgranicznej, no i tego, żeby nikt ich mu nie zabrał, tak? No wiadomo, to są ważne powody, ale niektórzy ludzie są zmuszeni, tak, żeby kupić na przykład coś za granicę, albo żeby nie nosić ze sobą, nie wiem, owiec albo futra i wymieniać się barterowymi sposobami, to jest to dla nich na pewno szansa. Bitcoin ma problemy ze wsparciem na poziomie 20 tysięcy, tak twierdzą analitycy. Dolar jest królem, rekordowy odczyt inflacji. No tak, wczoraj był odczyt 9, przebił 9,1%, prognoza była 8,8%. Dolar zasysa wszystko, indeks dolara DXY oscyluje w okolicach 108,35 USD. No i tutaj mamy praktyczne zrównanie się wartości euro z dolarem. Wall Street czeka ostatnia fala obniżki olbrzymiej paniki i tutaj no, to się wszystko łączy, tak? Ten wczorajszy odczyt może spowodować, że rezerwa będzie podnosić, rezerwa federalna będzie podnosić dalej stopy procentowe, czyli może być dalej panika. W artykule jeszcze porównuje, mówi też nam, że smart money sobie tutaj czeka na zakupy, jeszcze nie wchodzi i co może tutaj mamy odczyty. 20 lipca poznamy wyniki Tesli, 28 lipca poznamy wyniki finansowe Apple'a, 27 lipca poznamy raport reprezentujący Amazona. Myślę, że to najważniejsze informacje z tego artykułu. Przejdźmy dalej. I tutaj na koniec już byczy news. Dyrektor do spraw strategii CoinShares Meltem Demirors uważa, że największa kryptowaluta, czyli Bitcoin, osiągnie nowe rekordowe wartości w ciągu najbliższych 24 miesięcy. Nie wiem, czy to nie będzie trochę za szybko. 36 na pewno, znaczy nic w życiu nie jest na pewno, to zapamiętajcie. Jest wysokie prawdopodobieństwo, że w 36 miesięcy osiągniemy po halvingu nowe szczyty.
Ale pamiętajcie, to nie jest porada inwestycyjna. Każdy sam musi podjąć swoje decyzje inwestycyjne. I tutaj ona mówi, że będziemy mieli drogę przez ból i mękę, że bardzo dużo projektów w ogóle zniknie albo spadnie do zera, shitcoinów stracą na wartości do zera. Dobrze, przejdźmy teraz do analizy on-chain. A na łańcuchu? Co się dzieje na łańcuchu? Przejdźmy sobie może pierw na balans na giełdach. To jest jeden z ważniejszych współczynników. Tutaj kulamy się cały czas w okolicach tych 2 milionów 80 tysięcy bitcoinów. Przybliżmy sobie nawet tak, cały czas płasko tutaj. 11 mieliśmy troszkę mniej przybyło, ale cena cały czas oscyluje nam w tym samym poziomie. Wskaźnik minerów, czy to jest wskaźnik, który Power Multiple, czyli wskaźnik, który pokazuje, czy wydobywane bitcoiny dla górników są dochodowe, czy nie, jest dość nisko. Przez to możemy sobie sądzić, że to jest dobra okazja do zakupu, to nie jest porada inwestycyjna. Wolumen na futuresach, oczywiście największy wykręcany przez Binance, ale ogólnie rekordowo stoimy w podobnych poziomach. Strach tutaj na tym indeksie wynosi 15, ale to jest na 13, sprawdźmy. 18, a na tym też 18. Właśnie chciałem sprawdzić, czy to jest wykres z tego samego, z tej stronki <clears throat> i 18 wynosi. W tamtym miesiącu mieliśmy rekordowe 8. I teraz ciekawe, czy dno jest za nami, czy dno jest przed nami? Jak myślicie? Łączmy sobie tutaj bez tych kresek obraz. No wygląda nam wykres cały czas bardzo, cały czas spadaliśmy bardzo, bardzo dość szybko, tak? Już gdzieś to odbicie powinno przyjść, tu mieliśmy małe odbicie. Tutaj, jeżeli ta panika się powinna uspokoić, odczyt inflacji jak zawróci i dolar zacznie słabnąć, to myślę, że zobaczymy bardzo fajne odbicia. Poza tym spójrzmy na to optymistycznie, że Bitcoin po 20 tysięcy przy tak drogim dolarze, tutaj jak sobie to może jeszcze zrobimy historycznie bardzo drogim, ostatni raz tak drogi był w 2002 roku, to jak ten dolar zawróci, o ile zawróci, no musi zawrócić, że pamiętajcie, żadne drzewa nie rosną do nieba, ale to nie znaczy, że nie może być droższy. Nasza złotówka cały czas oscyluje w tych słabych okolicach 4,90.
Dolar przebił euro. Tak? Euro już jest warte 99,71. A zawsze było droższe. Niesamowite, niesamowite. W bardzo ciekawych czasach żyjemy. Przypominam, że ropa nam zawraca, co jest bardzo dobrym, bardzo dobrym wskaźnikiem, bo jeżeli ropa i surowce zaczynają tanieć, to najprawdopodobniej inflacja też zacznie spadać. Najprawdopodobniej. Miedź, która jest takim wyznacznikiem, bo jest technologicznie bardzo zużywana, bardzo spadła, co zazwyczaj wyprzedza okres spadku inflacji i zobaczymy, czy tym razem też będzie tak samo. Jeżeli tak będzie, to znaczy, że jesteśmy bardzo blisko dołków, bardzo blisko zawrócenia trendu i zobaczymy. Pamiętajcie, że jeżeli wszyscy na jesień czekają na jakieś wielkie spadki, to tych spadków nie będzie, bo jeżeli wszyscy sprzedają, wszyscy czekają, to znaczy, że wszyscy się wysprzedali. Jeżeli że wszyscy wysprzedali, to nie będzie komu sprzedawać, więc cena będzie szła albo bokiem, albo do góry, jak nie będzie sprzedających. No chyba że jakieś likwidacje wielkich firm znowu będą wlatywać, tak? Miejcie to z tyłu głowy. Dziękuję za spędzone chwile ze mną. Jeżeli Ci się podobało, zostaw suba, zostaw łapkę. Jeżeli Ci się nie podobało, napisz komentarz, co Ci leży na sumieniu. Na pewno zostanie rozpatrzony. Albo dostaniesz odpowiedź, albo zmiany zostaną wprowadzone. Dzięki, trzymaj się z rynkiem i nie odchodź, bo pamiętaj, że teraz odchodzą tylko słabe ręce. Pozdro.